Nie zostanie to te słowa. Nieśmiertelna nawika składowa. Cały czas od nowa.
6 listopada 2025 roku straciliśmy jednego z pionierów polskiego rapu, Rafała Pona Poniedzielskiego. Bez wątpienia Pono najlepszy pomnik wybudował sam dla siebie w wersach. A to, co możemy teraz zrobić jako fani, słuchacze czy znajomi, to nie zapomnieć o tym, co chciał przekazać. A Pono dbał o przekaz, trzymał się swoich wartości, szanował ludzi i szansę, którą dał mu rap. Używał talentu, by łączyć zajawką, dzielić się doświadczeniem albo po prostu podnieść na duchu w trudnych chwilach.
Bywa różnie, wiadomo, czasem bywa niewesoło, lecz sztuka polega na tym, by przyjąć stratę z pokorą.
Dlatego teraz napisz w komentarzu kawałek Pona, który dobrze Ci się kojarzy, ulubiony projekt, w którym brał udział, płytę, może wspomnienie z koncertu albo śmiało po prostu słowo hołd. A mi będzie bardzo miło, jak dasz łapkę w górę, no bo wtedy ten odcinek po prostu poleci dalej. Moim faworytem, no bez dwóch zdań, jest zwrota Pona z kawałka Życie Warszawy.
Syn Al Capone, zipem nie ochrzczono, w zipach grono zaliczono, z dumą noszę zip znamiono. Honor.
Znam ją na pamięć od lat i nawet kiedyś pijany nawinąłem mu całą na imprezie i choć na pewno było to irytujące, to nie dał tego po sobie poznać. W ogóle nie wiem, czy wszyscy skumaliście, ale syn Alka Pono to chodzi o to, że jego ojciec miał na imię Alek, syn Alka Pono. Może to jest oczywiste, ale ja na przykład długo tego nie ogarnąłem. Proste, ale genialne.
W imię ojca, słowo syna, bez końca hołd zaczyna Pono.
W kontraście do odcinka o Quebo, dzisiaj nie będę w 100% poruszać się chronologicznie, bo do twórczości Pona podszedłem tematycznie, w sensie przekazem, ale też projektami, które współtworzył. Zaczniemy oczywiście od Zip Składu, który powstał z połączenia TPWC, czyli Pona i Sokoła, oraz Fundacji 1, czyli Korasa, Felipe, Jaźwy, Mierona i Warda. No i Fu. Żeby nie tworzyć tutaj dezinformacji, Koras oraz Fu nie należeli do Fundacji 1, żeby nie było. Zapraszam na chleb powszedni.
Gwar ulicy cichnie, miasto milknie, niknie cień. Światło, ogień wchłania mrok, jak kamień wodę, urywa się trop, wydarzeń zwrot, obok ZIP. Przez zastawione sidło sztywno jak widmo we mgle.
Styl Pona jest niebywale charakterystyczny i choć często występował w składach, jego zwrotki rozpoznaje się od razu przez nagromadzenie rymów. Cichnie, milknie, niknie, kamień, wydarzeń, cień, ogień, wodę, gwar, urywa, mrok, trop, zwrot, obok, sztywno, widmo, sidło, ZIP we mgle. Cztery wersy, a niektórym rymów wystarczyłoby na cały kawałek i to naprawdę bez żartu. W tych wersach słychać też kolejny element charakterystyczny dla liryki Pona, który zrozumiałem kiedyś podczas koncertu, gdy cała sala wydarła się.
Dobra, przerwa, wypierdalać ścierwa. Jedna od drugiej coraz bardziej jest pazerna.
Pono wjeżdżał z buta jak mało kto i usłyszycie to dzisiaj nieraz.
To samo życie, raz na kredycie, raz w zenicie. Jedna gra, jedno rozbicie, masz pokrycie, wchodzisz, rozumiesz? Ocenia nasz czas i pas, każdy z was ma problemów cały las.
Ocenia nas czas i pas. Przyznacie, że ładne, choć delikatnie niedokładne, bo pas raczej nas karze, a nie ocenia. Ale myślę, że każdy rozumie intencje i o to chodzi. Pono nie starał się być idealny czy poprawny, tylko szczery. Dziś ktoś mógłby pewnie przyczepić się, że w jego wersach jest za dużo czasowników, ale o ile u niektórych raperów ze starej szkoły faktycznie czasowniki na końcu wersu kłują w uszy, tak uważam, że jemu można to totalnie wybaczyć, bo zanim dojdziemy do końca linijki, to padną jeszcze trzy inne rymy. Pono nie rymował czasownikami, on rymował dosłownie wszystkim.
Teraz o kolano szklaną, wspomaganą gadką rymowaną. Powstał plan, to ten stan kontroli nie mam powoli. Elo, kolejny kielon w oczach się.
W tym fragmencie, ale w zasadzie również w wielu innych, zobaczycie, że Pono często kończy jedno zdanie w kolejnym wersie, czyli robi tak zwaną przerzutnię. Przez to sytuacje, które opisuje, się ze sobą zlewają lub, jak ktoś woli, płyną. Tak jak czas, a z zip składu wyłania się zipera, czyli Pono, Koras i Fu.
Tak kreowane są fikcje przez telewizję. Pokazywane propozycje wymuszają decyzje. Tworzone definicje zgody, szkody, granice dzielące ulice, ogrody, przypisane kody po upływie młodości, zapomniane wartości.
Po upływie młodości zapomniane wartości. Smutne, ale bardzo często prawdziwe, jak głosi wiralowy napis na murze z początku lat nastych: byliśmy młodzi, o coś nam chodziło. W tym fragmencie słychać też wątek, który stanie się jednym z powracających tematów Pona, czyli brak zaufania do mediów i bunt przeciwko schematom, które one narzucają, oraz przekonanie, że media celowo podsycają podziały w społeczeństwie.
Tylko wróg mówi kup, zabierają ci monety, cały brud to twój wróg. Niestety przez gazety, reklamami tak żywią się nami, sterowani korporacjami, karmią prawdami, wysyłani w formie telewizyjnej, zmienią pieniądz sposób życia, nastawiając konsumpcyjnie.
Jak słyszycie, Pono nie tyle mówi, że media kłamią, co zwraca uwagę, jak formują nasz światopogląd, żądze, marzenia
To jest narzucanie wzorów z pomocą telewizorów.
oraz oczywiście wspomniane już fobie i konflikty między rodakami.
Spytać, co nam grozi, co jest zagrożeniem. Wszystko, co mnoży się na tej medialnej arenie, na antenie nas straszą, to samo jest też z całą prasą.
Polaryzacja wielu kojarzy się zapewne z grzechem internetu i mediów społecznościowych, ale nie możemy zapomnieć, że efekt stopniowego zaostrzania się debaty publicznej zaczął się już w latach 90., przynajmniej w USA, ale jak większość trendów po pewnym czasie trafił do Polski. Po upadku komunizmu, czyli wielkiego wspólnego wroga, należało znaleźć sobie jakiegoś równie strasznego przeciwnika w kraju, by motywować wyborców. W 1992 roku podczas Krajowej Konferencji Republikanów niejaki Pete Buchanan wypowiedział pamiętne zdanie. W naszym kraju toczy się wojna religijna o duszę Ameryki. Jest to wojna kulturowa, która ma tak samo kluczowe znaczenie dla przyszłości naszego kraju, jak sama zimna wojna. I tym sposobem, mimo pokoju i upadku komunizmu, zaczęto używać Identycznej retoryki wojennej w stosunku do rodaków z innymi poglądami. I wybaczcie to lekkie zboczenie z tematu, ale po przysłuchaniu większości zwrotek Pona z ostatnich 25 lat wiem, że kwestia podsycania napięć między ludźmi i tworzenia w społeczeństwie konfliktów była dla niego ważna.
Gdyby dało się ciśnienie zmierzyć, naukowcy mogliby w to nie uwierzyć. Zderzyć się z teorią wcześniej niespotykaną, zipą dobrze znaną.
Który fan rapu nie kojarzy tego wejścia i polsko-francuskiej kolaboracji z 2003 roku? Oczywiście ciśnienie da się zmierzyć, co tylko dodaje tym wersom takiego zabawnego, absurdalnego sznytu, ale nie o takiej presji mowa. Temat bucha również wraca w twórczości Pona, ale wydaje mi się, że nie jest tak eksponowany jak u Wilka, Włodiego czy chociażby Żabsona. Poza tym nawet na tej samej płycie znajdziemy też ostrzeżenie.
A teraz słuchaj, jak kolejny w buchach się pogłębił. Inny przepił, inny przegrał, inny widział, jak ktoś żebrał, go nie przez.
Mówiąc na początku, że Pono jest raperem, który dba o przekaz, miałem na myśli nie tylko to, że jego kawałki mają sens czy temat, ale też, że czuć w nich troskę. Znów dość rzadkie uczucie w rapie.
To dowód odpowiedzialności za los kilku osób, to znak odporności na przeciwności losów. Honor Bóg rodzina trzyma, tak jak lina alpinisty, tak jak wszyscy za jednego, tak ja sam jeden za wszystkich.
I okej, większość raperów dba o swoje ekipy, ale Pono w tamtym okresie serio przykładał się, czy w zasadzie przez całą karierę, przykładał się do tworzenia pozytywnego, budującego przekazu. I tu znów przyda się pewien kontekst, bo w latach 2002-2004, gdy wychodziło pierwsze jego solo, Hołd i druga strona medalu, czyli najgłośniejszy krążek Zipery, bezrobocie w Polsce wynosiło rekordowe 20%, a w grupie wiekowej 15-24, czyli wśród potencjalnych słuchaczy, ponad 45%. I pomyślcie, to musiał być zupełnie inny świat.
Nie szalej! Posłuchaj hip-hopu, unikniesz wielu kłopotów. Rodaków, chłopaku, nie hamuj swego rozwoju do boju. Niezależnie od nastroju, rano wstajesz do roboty, chłopaku, śniadanie spakuj w drogę.
Na pewno wszyscy słyszeliście kiedyś o negatywnych skutkach przekazu płynącego z rapowych piosenek. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałem o dobrym wpływie rapu na młodzież. Nawet samo stwierdzenie, wiecie, pozytywny przekaz, ono już wzbudza takie kojarzenie z czymś miałkim, a może nawet wymuszonym, ale na pewno nie było tak w wypadku Pona. On według mnie był właśnie pionierem takiego podejścia.
Idź do przodu, póki drzwi masz otwarte, póki żagiel wypełniony masz fartem. Unikaj burzy, życie to forma podróży. Raz budujesz, a raz burzysz, masz to, na co zasłużysz. Jutro wszystkich niepokoi, grunt, że stoi się na swoim. Stracić się to każdy boi, bo płacić trzeba, a nie zawsze się przelewa. Tak człowiek dojrzewa do zasadzenia swego drzewa, to jest znak czasu.
I nie mamy wątpliwości, z czego wynika ten przekaz i troska o bliźniego oraz rodaka. Pono wierzył, że jego słowa mają znaczenie i był patriotą.
To chęci, by poświęcić coś dla idei, to radocha, tak jak kleić się z ocha. Ja to po prostu kocham. Tak, tak. To mój świat, tym się jaram, rym się składać staram. Nie jeden, nie raz nasz kraj próbował zniszczyć. Nie jeden raz powstaliśmy ze zgliszczy. Teraz nasz czas nadszedł, korona błyszcza. Ja z dumą na nią patrzę, więc wytrzyj łzy, to ważne.
Wytrzyj łzy, to ważne. Myślę, że szczególnie w kontekście naszego patriotyzmu, który zbyt często jest oparty na martyrologii, a zbyt rzadko na podkreślaniu bieżących sukcesów, choć w tej kwestii wiele się zmienia. Niezmienne pozostaje natomiast podejście Pona, jego niechęć do podporządkowywania się szablonom i komercjalizacji. Znajduje ona ostateczne ucieleśnienie w wydaniu najbardziej antyradiowej piosenki w historii polskiej muzyki i to jako singla drugiej solowej płyty, tak to widzę. Choć kawałek o wdzięcznym tytule Pierdolę to jest groteskowo wulgarny, staje się hitem i nawet lata w jakiejś absurdalno ocenzurowanej wersji w telewizji.
Pierdolę, co on mówi, pierdoli jeden z drugim, ta? Pierdoli tak, że sam powoli się w tym gubi.
Jeżeli nauczycielka zapyta was kiedyś, czego słuchacie, to ja niczego nie sugeruję. Na Tak to widzę wracają też motywy patriotyczne.
I to obchodzi polskie dobro albo polskie godło.
Ale tempo twórczości nie zwalnia, ponieważ już w 2007 roku, po ponad 10-letniej przerwie, wraca wspólny projekt Pona i Sokoła TPWC, czyli trzecie pokolenie warszawskiej kolendy. W tym składzie w ciągu 3 lat spod ich szyldu wychodzą 3 albumy, Teraz pieniądz w cenie, Ty przecież wiesz co i To prawdziwa wolność człowieka. Usłyszeliśmy na nich klasyczne, mocne wejścia w stylu Pona.
To jest wskrzeszony projekt koledników, w wyniku zaniku dobrego bitu w głośniku. To jest dalekie od stereotypu, to jest to, co zniszczy wszystkich przeciwników. Cały czas wjazd hitem, życie płynie zipie z zipem. Jest pomysł na płytę, płyta jest tego wynikiem.
Ważne słowa dotyczące straty oraz wybaczania.
Słowo przepraszam, wielkie jak ten, który przebacza. Czasem jedno słowo wykracza ponad to, co oznacza.
I bardzo aktualne, krytyczne słowa dotyczące popularnych treści opartych na pogardzie do innych oraz wywyższania się jako takiego.
Szkoda, że moda jest na bycie skurwysynem. Kozak jest ten, co naubliżał swej dziewczynie. Jest wszystkich mas zaleszczy, sam nie jesteś nikim innym. Człowiek silny, nie ma potrzeby się tak windować, a prawilny wie, jak trzeba człowieka traktować.
Trzecią płytę TPWC zrealizowano pod mocniejszą dyrekcją artystyczną Pona, na co wskazuje to, że udostępniono ją z innego kanału na YouTubie oraz na okładce jest napisane Pono and Sokół. No a tytułowy skrót rozwija się jako To prawdziwa wolność człowieka. Ogólnie wolność od początku była jedną z najważniejszych wartości dla Pona.
W dobie do wolności słowa prosto do was, o nas same gramy to, co sami znamy, z tym się utożsamiamy. Liczy się wolność, silna wola i zacięcie. Nic cię nie pokona, jak jarasz się swym zajęciem.
Ale na trzecim TPWC znajdziemy też takie wersy.
Ludziom się wmawia, że mają pełne prawa, że mogą być spokojni, że są naprawdę wolni, że to jest wolny kraj, że to jest wolny naród. Ta wolność uzależnia, tak jak najzwyklejszy nauk. To nie wolność, nie, To finansowa zdolność.
Pono widzi sytuację, gdy wolność może obrócić się przeciwko nam, jeżeli za wolność uznamy możliwości finansowe. Można powiedzieć, że ktoś, kto jest bogaty i może sobie w każdej chwili polecieć na urlop gdziekolwiek albo po prostu polecieć, że on jest bardziej wolny od człowieka zarabiającego średnią krajową. Ale wysokie koszty i progi to też często większy stres i presja, by ten poziom utrzymać i stale podbijać. Pono wielokrotnie podkreślał swój dystans od pokus i konsumpcji.
Zastanów się, tak jak ta dama kusi żmija, kusi cię, widzisz? Nie, ty w tym uczestniczysz jako człowiek fikcyjny wkręcony w tryb konsumpcyjny. Nie ma niewinnych, wszyscy są podejrzani, nigdy nie będziesz wolny, jesteś obserwowany.
Choć nie zgrywał przy tym człowieka oświeconego, który nie popełnia błędów. Wizjoner to według mnie najlepszy, dojrzały, solowy projekt Pona, pełen zajawki i bardzo nastrojowego jazzu.
Nie ma dla mnie znaczenia to Londyn czy Nowy Jork. Dla mnie to tylko tło do tego, bym mógł zajrzeć w głąb siebie samego. To rozwieje wątpliwości co do rzekomej starości mojej. To jest kolejna odsłona poglądów i tak jak uczył mnie ojciec, nie wydaje osądów. To
Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, jak to powiedział Jezus. Z tej płyty pochodzi też kawałek, który jest według mnie jedyną taką piosenką w polskim rapie, przynajmniej taką, którą ja słyszałem, ponieważ Pono napisał go o i do swojego kwiatka.
mamy wspólne korzenie z podziemia, a więc zatem jak naszą matką jest ziemia, to kwiatek jest moim bratem.
Ten kawałek to jest dla mnie definicja robię co chcę, nawijam o czym chcę, ale jednocześnie dowód niezwykłej wrażliwości Pona, który mimo świadomości tego, jak działa dzisiejszy świat, nie chciał się na to zgodzić.
I mówię szczerze, bo wiem, że trudno być szczerym człowiekiem, jak masz wszędzie rycie bani, że trzeba być cwanym, inaczej na tym świecie człowiek nie da sobie rady. Dalej szczerze, każdy ma życiową filozofię.
I taki właśnie był Pono, wierny swoim zasadom i wizji, do końca.
Całe życie na przekór wszystkiemu, piszę po swojemu, potrenuj sobie samemu na to. Nie ma systemu, powie to nawet sceptyk, że życie to nie kasza, nie ma jednej recepty. Ja myślę po swojemu, ja piszę po swojemu, ja żyję po swojemu i to właśnie dzięki temu lecę na przebój, więc czemu miałbym samemu nie móc przekuć problemów trofeum na przekór wszystkiemu?
Choć styl i przekaz Pona jest głęboko zakorzeniony w starej szkole, wiele wartości, które wyznawał, takie jak patriotyzm, pokora, antykomercyjność czy niekomercyjność, wierność zajawce, szacunek dla drugiego człowieka i natury, one pozostaną aktualne zawsze. Dlatego cieszę się, jeżeli pomogłem komuś na nie trafić, a cała reszta niech pamięta, by nie dać o nich zapomnieć, bo
Przeżyjemy, póki rap nie umarł. Moment, w którym dopada człowieka zmęczenie. Moment, w którym powoli gubi się znaczenie. To jest moment, w którym spokojnie zamykam oczy po to, bym mógł złapać oddech. Tlen w organizm poczuć każdy.